Witajcie na kanale. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej butom CLIMATREK Surround GTX od włoskiego producenta TCX. Co to są za buty? Co kryje się pod nazwą Surround GTX? Dla kogo te buty są? Serdecznie zapraszam na dzisiejszą prezentację. Prezentację tych butów myślę, że warto zacząć od tej technologii Surround GTX, która jest umieszczona w nazwie tego buta. Ja kiedyś o tej technologii mówiłem w kontekście butów Clima 2 Surround GTX, też od TCX-a. W zasadzie ten but CLIMATREK jest taką wersją niższą tego turystycznego modelu. I tutaj istotne jest to, że w tym bucie jest wykorzystana membrana GoreTex, ale jest ona wykorzystana w wersji Extended Comfort, czyli jest to GoreTex, bo są różne odmiany GoreTexu, a to jest GoreTex, który ma podniesioną oddychalność i odprowadzanie ciepła. Dodatkowo jeszcze w tym bucie jest technologia Surround GTX, która wspomaga działanie całej tej membrany GoreTex. Ta technologia Surround GTX jest ukryta w podeszwie. Mamy tutaj podeszwę od producenta Ground Tracks i w tej podeszwie znajdują się otwory na przestrzał. Jest ich tutaj kilka umieszczonych właśnie w tym bucie i to powoduje, że podczas chodzenia, podczas pracy na podnóżkach motocykla membrana GoreTex oddycha również pod naszą stopą. Nie pocimy się również w tym miejscu, wspomaga działanie tego wszystkiego również wkładka Ortholite, która w tym bucie jest, także tu wszystko się uzupełnia, wszystko jest rozwiązane doskonale, do tego stopnia, że to jest but, który świetnie nadaje się do jazdy również w ciepłe dni, pomimo że jest to but z membraną GoreTex, a wszyscy wiemy, że im cieplej jest, tym ten GoreTex, jeżeli chodzi o odprowadzanie wilgoci, jest coraz mniej wydajny. Tutaj zostało to poprawione, udoskonalone, więc można traktować tego buta również jako buta letniego. Kiedyś tak podchodziłem trochę z pewnym takim przekąsem co do tej technologii, te otwory tak nie do końca mnie przekonywały, te otwory w podeszwie motocyklowego buta, ale w zeszłym sezonie prezentowałem Clima 2 Surround GTX i wiele osób kupiło te buty i mam takie informacje od klientów, że świetnie się jakby ta podeszwa sprawdza i dostawanie się brudu nie jest tutaj żadnym problemem. TCX CLIMATREK jest butem, który nazwałbym butem eko. W ogóle TCX robi tego typu buty, czyli materiały, które tu są wykorzystane, są materiałami syntetycznymi. Cholewka tego buta została wykonana z mikrofibry, która tutaj przyjęła formę gładkiej skóry albo skóry zamszowej od wewnętrznej strony. Natomiast od zewnętrznej strony cholewki mamy materiał tekstylny, który jest odporny na ścieranie, ale który też wspomaga działanie tej membrany GoreTex, która została wykorzystana w tym bucie. To jest but, który jest butem bezpiecznym. Jeżeli chodzi o certyfikat, to mamy tutaj na metce informację, że ten but jest, jeżeli chodzi o odporność na ścieranie, na poziomie drugim, odporność na cięcia na poziomie drugim i sztywność poprzeczna podeszwy również na poziomie drugim, więc jest tutaj naprawdę bardzo Bezpieczna konstrukcja. Do tego jeszcze niezwykle lekka dzięki zastosowaniu tych syntetycznych materiałów. Jest nakładka pod dźwignię zmiany biegów, która tutaj przyjęła taką formę gumy plus jeszcze wzmocnienie w postaci skóry mikrofibry. Elementy zostały tutaj zszyte albo podwójnym, albo pojedynczym szwem i też wszystko zostało ze sobą sklejone. Ten but jest sznurowany, natomiast na języku mamy taką gumową pętlę, pod którą możemy schować sznurowadła, tak aby nie powiewały na wietrze. Jeżeli chodzi o wzmocnienia, to mamy tutaj wzmocnienie na czubku buta, mamy ochronę również i pięty, ochraniacze kostek zewnętrzny i wewnętrzny. Do tego jeszcze warto wspomnieć oczywiście o odblaskach, które zostały tutaj umieszczone na tym bucie. But występuje w wersji szarej i wersji czarnej i również w wersji damskiej, co ciekawe, więc tutaj można w swoją pasażerkę albo w ogóle kierowca motocykla, czy to damskiej płci, czy męskiej, może się takiego buta wyposażyć. Co tutaj jeszcze jest istotne? Dla kogo ten but jest? To jest but dla osób, które jeżdżą turystycznie i to nie tylko motocyklami adventure'owymi, ale również i touringowymi, czy innymi nawet i myślę, że sportowym, jak ktoś jeździ, to też mógłby się w takiego buta wyposażyć. Ten zabieg wycięcia nad piętą części cholewki powoduje, że łatwo tym butem się pracuje i można przyjąć różną pozycję na motocyklu. Również na tych takich sportowych setach będzie wygodnie. To nie jest but typowo taki turystyczny, tylko pod wyprostowaną pozycję. To jest but, który jest butem całosezonowym z nastawieniem również do jazdy w gorące, ciepłe letnie dni. Właśnie dzięki temu, że mamy tutaj membranę GoreTex Extended Comfort plus technologię Surround GTX. I to jest but również dla osób, które dużo chodzą poza motocyklem, zwiedzają poza motocyklem. Tego buta spokojnie można wykorzystać jako buta trekkingowego. Można iść na szlak górski, on tam też doskonale się odnajdzie. Jest lekki, jest oddychający, jest wodoodporny i do tego jeszcze jest bezpieczny. Czego chcieć więcej od buta turystycznego? Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba ten model. Może dajcie znać, czego Wam brakuje ewentualnie w tym modelu. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!